Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie i na początku chciałem powiedzieć o samym projekcie, ale też o jego genezie, bo tak jak pan dyrektor Szczepański wspomniał o rakietach Meteor, od lat 60. w naszym instytucie powstają nie tylko technologie suborbitalne, ale również technologie satelitarne, które cały czas staramy się rozwijać. Zaczynając od tutaj prezentowanego, którego Państwo na pewno zauważyli, wchodząc do tego budynku, modelu rakiety ILR-33 Bursztyn 2K, możemy śmiało powiedzieć, że od zeszłego roku staliśmy się liderem w branży rakiet suborbitalnych, mijając linię Karmana i osiągając umowną linię kosmosu. I od zeszłego roku można powiedzieć, że nasz instytut udowodnił, że prace badawcze, które prowadziliśmy przez wiele lat, stały się namacalnie dostępne dla szerokiego grona odbiorców. Przy rakiecie Bursztyn bardzo rozszerzyliśmy kompetencje naszego instytutu. Dzięki temu w tym momencie mamy większą dostępność do technologii, które wytwarzaliśmy podczas pracy przy tym projekcie. Równocześnie przy projekcie Bursztyn rozwijaliśmy cały segment naziemny, tworząc infrastrukturę naziemną, dzięki której mogliśmy analizować cały lot rakiety Bursztyn. Ta infrastruktura w tym momencie może posłużyć nam do kolejnych obserwacji podczas rozwijania projektu SPARK. Przechodząc do samego Instytutu Lotnictwa w sieci badawczej Łukasiewicz, chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że w tym momencie jesteśmy największą jednostką w Polsce, badawczą jednostką jako cała sieć Łukasiewicz. Jesteśmy w stanie dostarczać do przemysłu, do szeroko rozumianego New Space'u rozwiązania, których nikt w naszym kraju nie jest w stanie dostarczyć. Jesteśmy, tak jak pan dyrektor wspominał, swojego rodzaju one-stop shopem, dzięki czemu możemy w łatwy sposób dostosować nasze rozwiązania i zaproponować szerokiemu gronu odbiorców badania i nasze technologie, które nie tylko w Łukasiewicz Instytut Lotnictwa, ale też całej sieci badawczej w ramach sieciowania możemy łączyć i przygotowywać.
Chcemy stworzyć polski hub technologiczny i polski hub kosmiczny. Dzięki projektowi SPARK będziemy starać się wejść do grona międzynarodowego, jeżeli chodzi o samą produkcję satelit. I zwracając na to uwagę, sama gospodarka kosmiczna, która w tym momencie rozwija się bardzo szybko, jest oparta o produkcję elektroniki, którą w ramach projektu SPARK będziemy wytwarzać. I dzięki temu będziemy mogli podnieść nasze kompetencje, rozszerzyć zakres usług i stworzyć projekt, który będzie służył nie tylko dla polskiej nauki, ale również dla firm zewnętrznych czy dla całego przemysłu, czy to stricte kosmicznego, czy to całego przemysłu badawczego. Na prezentacji teraz możemy zauważyć naszego satelitę, który został zaprezentowany wraz z nazwą projektu SPARK. Nazwa projektu SPARK jest nieprzypadkowa, gdyż SPARK, czyli iskra, odnosi się od samego początku do Ignacego Łukasiewicza, który dzięki lampie naftowej rozpalił iskrę technologiczną. U nas w naszym Instytucie Lotnictwa Sieci Badawczej Łukasiewicz wytwarzaliśmy samolot Iskra, który w tym momencie był pierwszym samolotem odrzutowym w Polsce, a satelita i cały projekt SPARK będzie kolejnym krokiem w rozwoju technologii, które od wielu lat, blisko 100 lat, nasz instytut rozwija. W ramach projektu SPARK zostaną opracowane technologie, które będą bardzo istotne, jeżeli chodzi o samą realizację projektu. Czyli opracujemy komputer pokładowy wraz z Instytutem IMN będziemy opracowywać baterie, które zasilą naszego satelitę. Wraz z PIAP-em przygotujemy cały zakres payloadu, który będzie zaimplementowany do satelity. Teraz chciałbym powiedzieć o ścieżce, jaką planujemy przebyć, gdyż jest to bardzo ambitna ścieżka.
Ścieżka zaczyna się już dzisiaj, od właśnie tego spotkania. Planujemy projekt zakończyć wyniesieniem na orbitę w bardzo ambitnym planie, czyli w połowie 2027 roku. Ten ambitny plan będzie możliwy do osiągnięcia dzięki kompetencjom, które zdobywaliśmy przy wielu projektach, które realizowaliśmy wcześniej. Nie zawsze byliśmy liderem w tych projektach, ale cząstka wiedzy, którą zdobywaliśmy, dzięki wspaniałemu zapleczu i tak jak wspominał pan minister, dzięki możliwości udostępnieniu młodym ludziom pracy w instytutach sieci badawczej Łukasiewicz. W naszym instytucie pracuje już ponad 1400 osób, z których tworzone są niesamowite zespoły osób, które z pasją przychodzą codziennie do pracy, co jest fenomenem według mnie na skalę światową, bo widać, że wszystkie te osoby nie czekają tylko na piątek, tylko czekają na poniedziałek, kiedy przyjdą do pracy. I jest to coś fantastycznego, bo nasz zespół, kiedy dowiedział się, gdy dostaliśmy pierwsze informacje po rozmowach tutaj z panem prezesem Cichockim, że jest szansa zdobycia takiego finansowania na budowę pierwszego w Polsce badawczego satelity, został tak zmobilizowany, że w ekspresowym czasie przygotowywaliśmy całą dokumentację projektową i poziom przygotowania, niezależnie od tego czasu, był na najwyższym poziomie i tutaj naprawdę to wszystko, można powiedzieć, że tworzy swojego rodzaju synergię, dzięki czemu naprawdę jestem pewien, że nasz projekt pierwszego satelity badawczego i pierwszej platformy badawczej sieci badawczej Łukasiewicz zakończy się w wyznaczonym terminie i zakończy się oczywiście sukcesem. Podsumowując, dzięki projektowi badawczemu SPARK chcielibyśmy podnieść kompetencje instytutów sieci badawczej Łukasiewicz dzięki sieciowaniu. Tutaj wspominaliśmy na samym początku o trzech instytutach, które biorą udział, ale będzie ich na pewno więcej, bo doświadczenie, potencjał, laboratoria i zaplecze badawcze wszystkich instytutów naszej sieci pozwala na sieciowanie i współpracę. My bardzo dobrze się znamy i wymieniamy bardzo dużo korespondencji, spotykamy się i wymieniamy doświadczenia. Dzięki temu jesteśmy w stanie naprawdę budować rzeczy niesamowite i wydaje mi się, że szansa, która stoi przed nami, która jest oczywiście wielkim wyzwaniem, jest naprawdę duża, ale dzięki temu naszemu potencjałowi i zespołowi myślę, że nie ma żadnego problemu, żeby zostało to osiągnięte. I na tym chciałem zakończyć. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękujemy dyrektorowi za Za omówienie założenia projektu. Przed nami, zanim nastąpi sesja pytań i odpowiedzi, zapraszam pana prezesa i pana dyrektora do tego, żeby oficjalnie podpisać dokumenty inaugurujące projekt. To jest chwila dla mediów, tak żeby
Ja mam takie niedyskretne pytanie, w jaki sposób zostanie zrealizowane wyniesienie tego satelity na orbitę kosmiczną? Czy to będzie jakiś dodatkowy projekt Instytutu Lotnictwa, czy będzie to współpraca z jakimś innym podmiotem, który się zajmuje tego typu działalnością i mamy kilka takich polskich podmiotów na rynku?
Ta kwestia jest zaadresowana w przedsięwzięciu projektowym, w dokumentacji, w planie projektu. Będę prosił pana profesora Szczepańskiego może o to, aby więcej tutaj na ten temat Państwu powiedział.
Wyniesienie będzie zrealizowane przez, tak jak pan redaktor wspomniał, przez wyspecjalizowaną firmę. Kto to będzie? Ten, kto będzie miał slot i kto będzie konkurencyjny cenowo. Już pomijając jakość usługi samej, gwarancję wyniesienia.
Dzień dobry, Wojciech Kaczanowski, portal space24.pl. Ja mam właściwie trzy pytania, szybkie. Pierwsze, tutaj na slajdzie były pokazane pewne elementy techniczne tego satelity, między innymi komputery pokładowe. Chciałem zapytać, czy technologie, które już zostały opracowane w Instytucie Lotnictwa, na przykład przy projekcie Bursztyn, to czy właśnie te technologie zostaną umieszczone na satelicie? To jest pytanie pierwsze. Drugie pytanie wspomniał Pan o finansowaniu projektu ze środków własnych i że generalnie cały projekt odbywa się w sieci badawczej Łukasiewicz. Pytanie, czy podmioty zagraniczne, na przykład Europejska Agencja Kosmiczna, są w jakiś sposób zaangażowane w ten projekt? I trzecie pytanie też techniczne, czy może wiedzą Państwo mniej więcej skalę projektu? Chodzi mi o rozmiar satelity, czy mówimy o mikrosatelicie, o nanosatelicie? Dziękuję.
Tak, proszę Państwa, jeżeli chodzi o pytanie techniczne pierwsze i trzecie, to poproszę pana Przemysława. Jeżeli chodzi o pytanie drugie, no to pozwolę sobie odpowiedzieć. Tak, to jest projekt realizowany ze środków własnych Centrum Łukasiewicz, które udało się oszczędzić w perspektywie ostatnich 2 lat na różnego rodzaju kosztach administracyjnych, o których już mówiłem. Natomiast projekt jak najbardziej wpisuje się zarówno w polską strategię kosmiczną i jest elementem tego naszego udziału w budowie suwerennych kompetencji kosmicznych. Panie Przemysławie, jeśli można, o pytanie 1-3, dobra, bo to bardziej...
Tak, to ja może od końca, jeżeli chodzi o trzecie pytanie, będzie to CubeSat, czyli mały satelita o wielkości w tym momencie zakładamy 3U. Jeżeli chodzi o technologie, które były wykorzystywane wcześniej w instytucie, które opracowywaliśmy, na przykład przy rakiecie ILR Bursztyn 2K, tam opracowywaliśmy komputer pokładowy który był bardzo zaawansowany, komputer OPCK-1 i na bazie doświadczeń z tego komputera będzie tworzony komputer pokładowy do satelity SPARK.
Ktoś jeszcze z Państwa?
Dziękuję bardzo. Juliusz Sabak, Portal Obronny. Chciałem zadać dwa pytania, w zasadzie jedno do pana ministra, a drugie do pana. Z jednej strony, jakie oczekiwania względem tego projektu ma ministerstwo, to znaczy co w tym widzi poza oczywiście tym, że jak to ładnie się mówi, Polska idzie w kosmos. Natomiast w kwestii samego satelity, czy można powiedzieć coś na temat tego, co tak dokładnie będzie badane i jak widzicie ewentualną dalszą komercjalizację tego, no bo zakładamy, że te projekty mają w przyszłości przynieść jakiś rozwój jakichś technologii, które będą użyteczne, a nie będą jakby sztuką dla sztuki. Dziękuję bardzo.
Panie redaktorze, to może w takich krótkich słowach, czego oczekuje ministerstwo? To ważny krok w ogóle dla Polski, nie tylko technologiczny, ale przede wszystkim strategiczny. No, mówiliśmy o tym, tworzymy własną platformę orbitalną, która pozwoli testować technologie w kosmosie i to jest umiejscowienie nas również w tym wyścigu, jeżeli chodzi o wyścigu kosmicznym. Pokazanie roli Polski, roli polskich naukowców, przez to też naszego docelowo przemysłu. Nie chcemy brać tylko, tak jak mówiłem w swoim przemówieniu, udziału w tym wyścigu kosmicznym, bo my w nim już jesteśmy właśnie między innymi przez projekt SPARK. Co zyskamy? Niezależne kompetencje w sektorze kosmicznym to po pierwsze. Potwierdzenie, że nasze rozwiązania działają właśnie również w przestrzeni kosmicznej. Szanse dla naukowców, inżynierów, studentów, ale również na końcu dla firm, polskich firm i wzmocnienie polskiej pozycji w obszarze innowacji i nowoczesnych technologii. To tak w takim skrócie. Również wspieramy tutaj sieć Łukasiewicz i mamy jakby zaplanowane na to również środki finansowe.
Tak, jeżeli chodzi o sam projekt, panie redaktorze, no projekt co do zasady ten akurat ma charakter badawczy, znaczy my nie traktujemy go jako projekt komercjalizacyjny, tylko projekt badawczy, który służy temu, aby zbudować pewne kompetencje, które w przyszłości będą mogły być użyte w innych projektach już o charakterze komercjalizacyjnym. Tak więc samego tego projektu nie traktujmy jako projektu komercjalizacyjnego, ale jako projekt służący budowie kompetencji. Natomiast oczywiście Także jest aspekt ekonomiczny pozyskania tych kompetencji, tak? Dlatego że w momencie, w którym uzyskamy to potwierdzenie działania naszych rozwiązań technologicznych w obszarze orbitalnym, no to uzyskamy także możliwość, większe szanse, można powiedzieć, eksportowe dla tych naszych rozwiązań technologicznych, które, czy większą wiarygodność tych produktów, tak? I większe, a co za tym idzie, większe szanse rynkowe, także większe szanse eksportowe na rynkach międzynarodowych związanych z już tą częścią gospodarczą naszej działalności. Ale tak jak mówię, bardzo dbamy o to, aby ten projekt miał charakter stricte badawczy i służył rozwojowi kompetencji kosmicznych z uwagi na konieczność ich budowy suwerenności technologicznej. I pytał Pan także o to, co będzie badane. Zakładamy, proszę Państwa, z jednej strony kwestie związane z elementami awioniki, z drugiej strony z rozwiązaniami z zakresu systemów informatycznych, z trzeciej strony zaś kwestie telekomunikacyjne, ale planujemy także otworzyć taki, no na dziś myślimy o wewnętrznym konkursie dla instytutów sieci, ale zakładamy możliwość także otwarcia tego konkursu na inne podmioty polskiego sektora nauki, tak żeby zaproponowali rozwiązania technologiczne, które będziemy mogli w tym naszym satelicie przetestować.
Szanowni Państwo, to jest ostatnie pytanie z sali. Pan minister ma zobowiązania. Będzie musiał za chwilę wychodzić, więc oczywiście zapraszam do rozmów indywidualnych. Bardzo Państwu dziękuję za obecność i za to, że mieliśmy okazję gościć dzisiaj u nas w Instytucie doktora inżyniera Marcina Kulaska, ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Przechodzimy do tej części mniej oficjalnej, tam będą rozmowy indywidualne.
Bardzo dziękujemy.
Zapraszam.
Dziękuję, panie ministrze.